Cześć, z tej strony Przemek, a dzisiaj chciałem opowiedzieć Wam parę słów o tym zbiorniku morskim. Jest to zbiornik mojego dobrego kolegi Grześka, który podobnie jak kilkoro z Was postanowił spróbować z akwarystyką morską po zobaczeniu mojego zbiornika w domu. Jest to akwarium o wymiarach 60 na 30 na 30 ze szkła OptiWhite, oświetlone lampą Skylight AQIR 60 Fluo. Za filtrację odpowiada tutaj Versamax FZN3, za cyrkulację pompka Jebao, także sprzęt naprawdę identyczny jak u mnie w domu. I muszę Wam powiedzieć, że mimo tego, że Grzesiek nie miał doświadczenia wcześniej z akwarystyką morską, jest doświadczonym akwarystą słodkowodnym, natomiast jest to jego pierwsze akwarium morskie i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę zbiornik rozwija się rewelacyjnie. Zresztą sami widzicie, jak pięknie napompowane są te korale, jak pięknie są wybarwione. Ryby są naprawdę zadbane i nie chorują. Zbiornik jest czyściutki, wszystkie szyby wyczyszczone jak należy. Koralowce stale się rozwijają, wypuszczają nowe główki, rosną, także naprawdę jest to stabilny i zdrowy ekosystem. Grzesiek, podobnie jak ja, podmienia wodę raz w tygodniu, natomiast podmienia jej mniej, bo tylko 5 litrów co tydzień, więc naprawdę myślę, że dużo tutaj przy tym zbiorniku się nie narobi. Dodatkowo dozuje jod oraz stront z Aquaforesta oraz aminokwasy i witaminy. Jak widzicie, taka suplementacja w zupełności wystarczy, żeby te korale miały tak intensywną barwę. Mam nadzieję, że ten zbiornik może przekonać kogoś z Was do założenia własnego akwarium morskiego. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!